Wygrana w meczu sparingowym z Czarnymi Gorzyce aż osiem zero, wysoka wygrana, mimo że brakowało aż sześciu, pięciu, sześciu podstawowych zawodników.
Tak, wygraliśmy dzisiejszy mecz sparingowy tak dużym wynikiem, jednakże i Gorzyce miały swoje prywatne problemy, związane to było z kontuzjami kilku czołowych zawodników. Być może nie był to na dzień dzisiejszy spar-, sparing, no aż tak silny przeciwnik w tym meczu sparingowym de facto nie był aż taki silny, jak sobie gdzieś tam zaplanowaliśmy parę miesięcy temu, no ale myślę, że dla jednej i dla jednej drużyny był to jakiś tam w niewielkim stopniu lub większym stopniu pożyteczny sparing.
Są zmiany w składzie. Kto przyszedł, kto odszedł z Unii?
Znaczy od dłuższego czasu zazwyczaj z Unii odchodzili zawodnicy. Jest to pierwsza runda, w której, w której będąc tutaj w klubie udało nam się pozyskiwać zawodników. Utrzymaliśmy trzon, który był we wcześniejszych rund-, wcześniejszej rundzie bądź wcześniejszych rundach dwóch, bo mowa o sezonie dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście. Pojawiło się kilku nowych zawodników, trzech zawodników z Wodzisławia. Wrócili również, byli nasi wychowankowie do klubu, którzy tam w wcześniejszych terminach czy wcześniejszych latach odeszli do, do Nędzy i oni, uzupełniając kadrę, stworzyli dosyć szeroką kadrę zawodniczą.
Czego zatem się możemy spodziewać po tym bezpiecznym, raczej takim spokojnym okresie przygotowawczym w rozgrywkach czwartej ligi?
O tak, no, pierwszy okres przygotowawczy, w którym miałem do czynienia dużą grupę zawodników. Zawodnicy nie, nie wszyscy powyjeżdżali na wczasy, nie wszyscy do pracy, więc tu, jak pan wcześniej wspomniał, ten okres przygotowawczy był dużo, dużo spokojniejszy. Czego się można spodziewać? No, na pewno chcielibyśmy w końcu, skoro jest tak dobrze przepracowany i dobrze zorganizowany okres przygotowawczy, no, zacząć punktować w tych okresach jesiennych znacznie większą ilością punktów niż to zazwyczaj było. Jednak no, nie do końca się to znowu udaje, <laughs> ponieważ część zawodników no, na pierwsze mecze wyjeżdża na, na, na wczasy i no, okres przygotowawczy wygląda no, niby fajnie, a jednak na mecze ligowe nie ma się do dyspozycji tych zawodników, którzy w tym okresie przygotowawczym byli. No, plus tego wszystkiego jest taki, że duża kadra zawodnicza, co prawda młoda bądź młoda, ale jest szansa, żeby ci, że ci zawodnicy w niewielkim, niewielkim stopniu uzupełnią te braki osób wyjeżdżających na wczasy.
Średnia wieku całej kadry Unii to dwadzieścia jeden lat. Nie za młoda?
Powiem panu, Nie przeliczałem jeszcze tego, więc nie, nie, nie wiem, jak to wygląda. Wiem na pewno z perspektywy lat wcześniejszych, kiedy zacząłem pracować tutaj w klubie, kiedy mieliśmy ten pierwszy sezon, średnia nasza była dwadzieścia jeden lat. Byliśmy rok starsi, wyszła dwadzieścia lat. Teraz nie wiem, czy będzie dwadzieścia lat. Musiałbym to sam z ciekawości sprawdzić. Czy nie za młoda? Powiem panu tak, jeśli chodzi o grę w dorosłej piłce, to szesnasto-siedemnastolatkowie pokazują, że da się grać w, ten, w tym wieku w, w piłkę nożną. Jednakże to są plusy i minusy. Minusem jest przede wszystkim to, że brak doświadczenia i ogrania decyduje czasem o tym decydującym wyniku, czyli w końcówkach można przegrać, popełniać niewielkie błędy, które mają wpływ na wynik, no i przegrywać mecz dwa jeden, trzy dwa, brak koncentracji, to wszystko są cechy też i, i młodzieńczej piłki nożnej.
Wychowankowie Unii Racibórz, Michał Bedronka i Łukasz Zejdler podpisali profesjonalne kontrakty. Czy tutaj już w tej kadrze można upatrywać kolejnych takich zawodników?
No na pewno, jako klub zawsze staramy się pracować dobrze z młodzieżą. Nie zawsze jest to akceptowane w okolicy, ale nas bronią po części wyniki, gdzie nasi wychowankowie grają po trzecich, drugich, pierwszych ligach, bądź reprezentacji nawet Polski. Czy można upatrywać? No powiem panu, w każdym z tych chłopców, którzy jest z młodego pokolenia, którzy byli tutaj na tym boisku, w każdym drzemie jakiś talent, ale czy to będzie piłkarz? Przejście w drogę seniorską jest naprawdę bardzo długie i nie zawsze oznacza, że zawodnik, który ma talent w grupach młodzieżowych, będzie świetnym piłkarzem. A zdarzają się i odwrotne sprawy, kiedy każdy próbuje skreślać zawodnika, bo do niczego się nie nadaje, okazuje się, że jest świetnym zawodnikiem. Wszystko tkwi w przygotowaniu mentalnym oraz w psychice.
Czego życzy trener Unii Michałowi Bedronce i Łukaszowi Zejdlerowi w kadrach Cracovii i Górnika Zabrze?
Na pewno chciałbym, żeby osiągnęli jak najwyższy poziom sportowy. Mowa tutaj głównie jest chyba o reprezentacji Polski, jeśli chodzi o rynek nasz krajowy. No i grę w bardzo dobrych klubach zagranicznych, gdzie mogą ci się chłopcy rozwijać i być, czy w sumie cały czas czerpać radość z gry w piłkę nożną, bo postawili na to, by być zawodowymi piłkarzami.